Hej, witajcie, z tej strony Papri, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj mam dla was recenzję matchy z maka. Więc spróbujemy. Niektórzy mówią, że smakuje jak ryba. Niektórzy mówią, że po prostu nie smakuje, a czasami jak mleka z herbatą. Więc spróbujemy. Takie, takie średnie. Bo to dla mnie smakuje jak orzech z mlekiem. Tak jakby orzech, taki słon, taki normalny, z mlekiem. Napiszcie w komentarzach, yy, czy piliście matę, czy macie swoje o tym zdanie, bo dla mnie smakuje jak po prostu mleko z orzechem. To będzie na tyle z tego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i pa pa!